Woda mu się robiła, kurde, po prostu. Patrzę, kurde, w takiej cenie od razu zamówiłem. Kurde, jak Kung Fu Panda. Takie, kurde, szorstkie. Ktoś to kiedyś, kurde, może polakierował. Przejechałem już tak dosyć, kurde, coś się w ogóle zmieniło, kurde. Zmieniło, kurde, taką, kurde, klosz się zrobił już taki biały. Będę sobie, kurde, kulturalnie psikał. Kurde, rozwijam się. Muszę pomyśleć, kurde, wymyślić jakiś, kurde, wieszak do tego. Normalnie, kurde, idzie oszaleć z tym gównem. Kurde, jedziemy. Kurde, lampę Aladyna. Tu, kurde, za to chciałem pociągnąć, się urwało. Aj, kurde, takie dziadostwo. <laughs> Tak, kurde. Zobaczymy, kurde, kurde. Nie wiem, czy to w ogóle pracuje. Zobaczymy, czy, kurde, coś będzie. Czy będzie różnica jakakolwiek. Kurde, ja pierdzielę, co tu się dzieje? Coś się, kurde, dzieje z moją lampą. Ja pierdzielę, ale kurde. Kurde, jest to mega. Kurde, nie no, kurde. O, ja pierdzielę, kurde. Ale kurde, kosmos. Takiego czegoś to ja się, kurde, nie spodziewałem. Kurde, nie spodziewałem. Naprawdę, kurde. Jak to, kurde, robi lampę. Taki, kurde, efekt, kurde. Taka marki, takie, kurde. I dobra, i mam, kurde. Kurde, bo to się mi zagotowało. No ale nie, no kurde. Teraz widać, kurde, tutaj takie jakby, kurde, zamglone. I tutaj, kurde, gdzieś, kurde, może gdzieś tu, nie wiem, wody dostaje, kurde, i, i dupa. Pierwszy, kurde, to jest, kurde, elegancko. <laughs> Kurde, prawie nic nie ubyło. Bo ja nie szlifowałem tego jakoś, kurde. Gościu, kurde, szlifował reflektory pięć godzin. Nie wiem, jak on je szlifował, kurde, kurde, kurde. Jest taka, kurde, matowa, nie? Kurde, jak nuweta. Kurde, jest taka, kurde, siedzi. Ale kurde, no. Kurde, pomalował kiedyś. Tak byle jak, kurde. Kurde, no. Dobra. Kurde. <clears throat> Mam. Mam jakieś, kurde, trzydzieści pięć czterdzieści minut. Jadę z koksem, kurde. No i co, kurde? Tutaj coś, kurde, nagra. I kurde, dwa i pół. Czyściutka, kurde, bawełniana koszuleczka. Kurde, lipę żem odwalił. Kurde, zobaczymy. Coś się, kurde, dzieje. To nie działa, kurde. Kurde, po prostu. Takie, kurde, szorstkie dla was, kurde. Normalnie, kurde. Nie chce mi się, kurde, tego szlifować.
Kurde, że wtedy wziąłem ocet, żebyście, kurde, widzieli.
Myślałem tak, kurde, działać i kurde. Kurde, sprężarką. O kurde, kurde, elegancko. Kurde, znika. Kurde, idealnie. Jak to się tam, kurde, nazywa? Ale kurde, ręcznie. Lampeczka, kurde. Normalnie, kurde. No ale kurde, żeby, kurde, nie było yy, takich jaj.